Dzień dobry kochane, przychodzę z kolejną inspiracją z mojej sesji i odnośnie sesji to nie ma już żadnych wolnych terminów do końca roku. Wczoraj odblokowałam kalendarz na pierwsze 2 tygodnie stycznia, to bardzo, bardzo Was serdecznie już tam zapraszam w tą przestrzeń. I nawiązując do naszego dzisiejszego tematu, dlaczego czuję lęk, dlaczego czuję niepokój, kiedy partner się przestaje do mnie odzywać? Bo na przykład była jakaś sprzeczka między Wami, było jakieś nieporozumienie i on się przestaje do Ciebie w tym momencie odzywać. Albo nie było żadnej sprzeczki, nie było jakiegoś nieporozumienia, i więc jakby nie wiesz tak naprawdę, co się wydarzyło, on się przestaje do Ciebie odzywać. A Ty w tym momencie czujesz lęk, czujesz niepokój, czujesz napięcie i ten lęk i to napięcie zaczyna Cię prowokować do różnych działań. Zaczynasz rozmyślać na ten temat, zaczynasz tworzyć historię, zaczynasz się zastanawiać, czy może popełniłaś jakiś błąd, czy może go czymś uraziłaś, czy może coś złego zrobiłaś, tak? Próbujesz jakby dotrzeć do niego, ale zaczynasz się też zastanawiać, w jaki sposób będzie najlepszy, najłatwiejszy i najbardziej skuteczny. Być może powinnam iść się zapytać, może ja go powinnam przeprosić, chociaż nie wiem tak naprawdę za co i co się do końca gdzieś tam wydarzyło. Zaczynasz po prostu kombinować, bo ten lęk i to napięcie, które ty doświadczasz w związku właśnie z jego brakiem komunikacji, twój układ nerwowy i twoje ciało rozpoznaje jako wycofanie, a wycofanie jest dla ciebie stanem zagrożenia. Dlatego, że ta cała sytuacja nie odnosi się tylko do tej relacji. Ta sytuacja konfrontuje cię z ranami z dzieciństwa, z raną, kiedy byłaś dzieckiem i opiekun, najprawdopodobniej mama, bo to prawdopodobnie mama była takim najbliższym opiekunem, no właśnie, wycofywała się. Być może miałaś tak, że twoja mama się często na ciebie obrażała. Obrażała się na ciebie po prostu bez słowa, bez żadnej informacji, bez żadnego wyjaśnienia. Obrażała się, no bo wpadała w swoje rany, zachowywała się jak małe rozkapryszone dziecko, a nie dojrzały emocjonalnie rodzic. I tym samym próbowała, tym obrażeniem próbowała wymusić na tobie jakieś określone działanie, jakieś określone zachowanie. Tylko dla dziecka takie właśnie wycofanie z komunikacji, brak informacji, brak takiej jasności, klarowności w zachowaniu, działaniu rodzica powoduje ogromny stan zagrożenia. Dziecko od razu rozpoznaje to jako zagrożenie I informację, rodzic się wycofuje, on być może za chwilę całkowicie mi się wycofa, zniknie z mojego pola widzenia, więc ja muszę zrobić wszystko, żeby z powrotem do niego dotrzeć i tak jakby przyciągnąć go z powrotem do relacji ze mną, zabrać go do siebie z powrotem do bliskości. I dokładnie to samo Ci się rozgrywa, kiedy bliska Tobie osoba, właśnie partner, może to też być, nie wiem, przyjaciółka, koleżanka, może ktoś z pracy, jakby odgrywa dokładnie to samo. I wiecie, czasami jest tak, że ktoś Ci daje jakąś informację, że słuchaj, jest mi w tym momencie z jakiegoś powodu trudno, przez jakiś czas po prostu nie będę się do Ciebie odzywać, potrzebuję się skonfrontować z, nie wiem, może z jakimiś emocjami, coś sobie przemyśleć i tak dalej i się odezwę za jakiś czas. I to jest dojrzałe zachowanie, tak? To jest po prostu dojrzałe zachowanie, gdzie Ty dostajesz jasną, klarowną informację, dlaczego tak się dzieje, aczkolwiek nadal to może Cię na tyle skonfrontować z raną, żeby, no właśnie, żeby uruchomić całe te lękowe napięcie i wszystkie jakby skutki i mechanizmy działań pod wpływem tego napięcia. Ale jeżeli Ty nie dostajesz żadnej informacji, a ktoś się po prostu wycofuje, przestaje się odzywać, wycofuje się z relacji, no to to już jest nic innego jak po prostu manipulacja. Manipulacja, która ma Ciebie sprowokować do określonego zachowania. A tym zachowaniem w pierwszej kolejności ma być to, żebyś Ty się zaczęła zastanawiać, co zrobiłaś źle, co powiedziałaś źle, a może jakoś się źle zachowałaś, czyli żebyś Ty zaczęła brać jakąś winę na siebie. I niezależnie od tego, czy Ty w tej sytuacji jesteś winna, czy nie jesteś, czy w jakikolwiek sposób przyczyniłaś się, nie wiem, do bólu i cierpienia drugiej osoby, to nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, żebyś Ty tą winę wzięła, żebyś Ty jakby tą odpowiedzialność na siebie przyjęła. No i to jest po prostu czysta manipulacja, tak naprawdę no, bardzo niedojrzałego, emocjonalnego dziecka, być może w ciele dorosłej osoby, w ciele, nie wiem, 30, 40, 50-letniej osoby, ale jest to czysta manipulacja. Tylko że pamiętaj, to, co rozgrywa druga osoba, nie ma tak naprawdę większego znaczenia. Znaczenie ma tylko to, co Ty czujesz i co Ty przeżywasz. Bo jeżeli w Tobie nie ma jakby tej rany, tak, która właśnie będzie prowokować Cię do tego napięcia, do lęku i do zastanawiania się, co Ty zrobiłaś, co powinnaś teraz zrobić, może iść do tej osoby, może jej zapytać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli w Tobie tego nie ma, tej pierwotnej rany, która Cię do tego prowokuje, To ty pozwalasz innym ludziom, nawet najbliższym, rozgrywanie w swoim umyśle to, co oni chcą rozgrywać. Nawet jeżeli ty w ich umyśle jesteś bohaterem tej rozgrywki. Po prostu cię to nie interesuje. I to nie jest takie, wiecie, to nie jest takie egoistyczne na zasadzie, a mi na tobie nie zależy, mam cię gdzieś i mnie to nie interesuje. Nie. Ty po prostu masz zgodę w sobie na to, żeby inni ludzie rozgrywali w swoich głowach scenariusze, historie, tak jakby na miarę tego, co jest w nich samych. Ty masz po prostu na to wewnętrzną zgodę. Bo ty się komunikujesz jakby zupełnie na innym poziomie, więc oczekujesz też takiej komunikacji, ale jeżeli tego nie ma, to po prostu masz na to zgodę i pozwalasz innym ludziom, nawet tym najbliższym, żeby oni w tej rozgrywce swojej trwali tak długo, jak po prostu chcą, tak długo, jak potrzebują, a ty się w tym czasie zajmujesz po prostu swoimi sprawami. Także tyle na dzisiaj, kochane. Jeszcze szybciutko, korzystając z okazji, przypomnę, że kończy się już promocja mikołajkowa 1+1 na moje wszystkie webinary i wszystkie medytacje. To oznacza, że możecie sobie wybrać z mojego sklepu jakikolwiek jeden webinar i po dodaniu do koszyka możecie wybrać sobie gratis też również jakikolwiek webinar, czyli macie za jedną cenę dwa webinary, podobnie z medytacjami, zresztą możecie to sobie mieszać, wybierając webinar, dorzucając medytację i odwrotnie. Tyle na dzisiaj, kochane. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia do następnego razu. Do zobaczenia.